Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, myślę, że jest doświadczeniem wielu z nas, że uświadamiamy sobie właśnie w tym ostatnim czasie, że udział w Najświętszej Ofierze stał się przywilejem. A przecież jeszcze do niedawna można było zobaczyć ludzi, którzy będąc w kościele na mszy świętej, zajęci byli nie modlitwą, ale przeglądaniem wiadomości, wysyłaniem SMS-ów na swoich smartfonach. Inni znudzeni, zajęci sprawami tego świata, nierzadko przyjmowali postawę, jakby łaskę robili Panu Bogu, że się pomodlą. Jeszcze inni histerycznie wykrzykiwali, domagając się reformy Kościoła, aby dostosował się do tego świata. Wmawiali, że mordowanie nienarodzonych jest zgodne z Ewangelią. Świnie postawili na miejscu Chrystusa, a sami to prawie już wchodzili na ołtarze. Zatwardziałość serca, pycha i arogancja wobec Boga była taka modna, a ludzi wierzących wyśmiewano. Z Eucharystii robiono kpiny. Ktoś zauważył, że i tak każda modlitwa jest wysłuchana, a więc otrzymali to, czego pragnęli. No bo dziś mszę świętą mogą oglądać tylko w internecie, w telewizji, posłuchać w radiu, na tych samych smartfonach. Już nie muszą łaski robić Panu Bogu, aby iść do kościoła, no bo i tak nie wejdą, albo ze strachu, albo dlatego, że wypadną poza 50. Tylko jakoś ci, co z siebie zredukowali do kategorii takich duchowych zwierzaków, jakoś dalej trwają w uporze, żerując na ludzkich emocjach. Apeluje się o częste mycie rąk i słusznie, bowiem to na rękach zbieramy i przenosimy najwięcej i najczęściej wszelkiego typu zarazki i wirusy. Dlatego najbardziej higieniczną formą przyjmowania Komunii Świętej jest komunia do ust. A klękania zabronić nie można. Klękanie nie przenosi wirusa.
Komunia Święta, trzeba to przypominać, to nie wafelek, to nie magiczny amulet. Znamienne jest, że próby narzucenia Komunii Świętej na rękę spotkały się z entuzjazmem środowisk gazety zwanej Wybiórczą, tygodnika zwanego Obłudnikiem Powszechnym, czy tak zwanego Kościoła Otwartego, który dla integracji wszystkiego, co popadnie, wykluczył Chrystusa i Ewangelię. Boga się nie boją, ale przed wirusem trzęsą gaciami. Rozum bez światła wiary głupieje i staje się niewolnikiem lęku. Wafelkowi ideolodzy żerujący na ludzkich emocjach, zatroskani o swoje stołki, którzy nie uznają obecności Chrystusa w Eucharystii, bo przecież Chrystus nic nie może, niech nie zapomną, że stanowiska, tytuły godności zbawienia nie zapewniają, a życie na tej ziemi i tak trwa krótko, z wirusem czy bez wirusa. Dlatego warto wziąć do siebie, warto zapisać w swoim sercu słowa, od których rozpoczyna się dzisiejsza liturgia słowa. Wróć, Izraelu, do Pana Boga Twojego. Upadłeś bowiem przez własną Twą winę. Zabierzcie ze sobą słowa i nawróćcie się do Pana. U Niego bowiem znajdziecie litość. On uleczy wasze niewierności i umiłuje was z serca. Dziś, kiedy transmisje mszy świętych, modlitw zapełniają internet, telewizję, radio, kiedy to sami prosimy Boga, aby nas wysłuchał, może trzeba przypomnieć słowa psalmu. Słuchaj, mój ludu, chcę cię napomnieć, obyś mnie posłuchał. Drodzy bracia i siostry, gdy się modlicie, w tym trudnym czasie nie formułujcie desperackich próśb do Boga. On dobrze wie, czego wam potrzeba. Ale słuchajcie, słuchajcie Boga, bo słuchanie jest wypełnieniem pierwszego przykazania. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą.
Nie pokochasz bliźniego swego, jeśli nie ma w tobie tej miłości Boga, tej ufności, która zwycięża lęk i przywraca używanie rozumu. Dopóki nie będzie nawrócenia serc i umysłów, dopóki człowiek nie odrzuci swojej pychy i arogancji, dopóki nie ugnie się z pokorą przed Bogiem, żadne modlitwy nie będą wysłuchane. Najświętsza Maryjo Panno Niepokalanie Poczęta, pośredniczko wszelkich łask, prosimy z pokorą, napełnij nasze serca ufnością. Naucz nas słuchać słów Syna Twego, naszego Pana i Odkupiciela, prawdziwego i jedynego Boga, obecnego w Najświętszym Sakramencie. Tak, tego Boga, który powołał nas do istnienia. Tego Boga, który swoim miłosierdziem prowadzi i ochrania. Nie chcemy być niewolnikami niezdrowych emocji, chorych ambicji, ideologii, lęku, desperacji, ale pragniemy kroczyć drogami Bożymi, tymi drogami, które przecież są takie proste. Amen.